Witam, ja jestem FiluMaster.
A ja z zero zero cztery.
Znowu japoński zapłon.
Ten był szybszy.
E, mam złoty miecz zenchantowany na ostrość dwa. Bo to rzadki drop z Pigmena.
Tak, bo... Tak, obiecujemy, że nic nie cheatowaliśmy.
No, nie ma nic. O nie, szczytowałem pięć waypointów. O! pięć, raz, dwa. Jakie pięć. Raz, dwa. I tyle.
Naucz się liczyć.
No ale mam tylko dwa tutaj od pigmenów. Dobra, nieważne. Ja teraz zrobię cięcie, zrobię cięcie i sprawdzę, czy się głos nagrywa.
No przecież sobie usuwałeś.
Jest wszystko, głos działa, zrobiłem od razu trochę miejsca.
Tak.
O właśnie, i te, z tej wyprawy tam, co wcześniej były kilka problemów, przynieśliśmy wreszcie te... Podzieliliśmy się kto co chce.
Tak. Każdy ma po pięć płytek.
Chowam złoty miecz. I paszą won mi od niego.
Ja mam swój żelazny.
I zrobiłem też jedno złoto, bo... Ja chcemy...
By...
Chciałem nadrobić tutaj dzisiaj troszeczkę dużo złota.
Troszeczkę dużo złota.
Troszeczkę dużo złota. Aby zrobić blok złota. Bo takie jest zadanie i jest też zadanie zniszczyć wszystkie spawnery. Yy, tam był chyba creeper. Czekaj, bo ja nie mam dźwięków włączonych.
Zniszcz wszystkie spawnery na pierwszej wyspie.
Właśnie.
Na innych se nie, na innych nie musimy.
Ale się ich tam nakociło.
Słyszę i widzę, jak się bugują. Hmm. O, zboże wyrosło.
O, trzy mi wydropiły.
O, fajnie.
Jestem pod spawnerem.
A co my zrobimy z tym całym koblem?
Co? No mosty do... Wow, tu jest lawa.
Co?
Tu jest lawa.
Ej, a czy ty w pierwszym odcinku znalazłeś y, ten blok taki złota, co mówiłeś?
A no, znalazłem.
No to jest taka możliwość, żeby zniszczyć ten blok złota, przerobić go na y, złoto i zrobić z tego złota blok złota. Wtedy, wtedy można zadanie zrobić.
Logiczne. Ej, no pomóż mi tutaj.
Ale ja się cykam i mam mało życia.
Gdzie mój miecz kamienny?
Te pigmeny zrzucam.
A jest w skrzyni mojej.
Dobra, ja niszczę spawnery te pigmenów.
Hehe, ale się słodko na ciebie patrzą.
To one chciały One chciały mnie ubić.
Na hita? No tak się dziwię, że jeden się na ciebie patrzył.
A won mi od moich itemów.
Ja Volt? Jaki cheater! Chodź tu.
Ty świnio.
<laughs> No. Dwa i pół serduszka mam, chłopie.
No kurczę, no!
No. Fuck, fuck, jeszcze raz fuck. A i chcę, chcę zauważyć, że nam wyrósł jeden arbuz.
To se zauważaj.
Ale go właśnie zjadłem do końca.
No ja! Arbuziku!
Całe nasze jedzenie wyjadłem.
No ja się budzę, a ten... A te, y, idę do naszej lodówki. A tu on w piżamce ze stópkami, tak. I cały, i cały zapaćkana buzia jakimś y, tym melonami, chlebem. I... Wynochasz to moje jedzenie!
Chcę ci powiedzieć, że nam wyrósł mutant, drzewo mutant.
Nie, gdzie?
I to jeszcze za domem.
O nie no, ale tam drzew wyrosło. Pościnaj je, ja
No właśnie wziąłem sobie siekierkę.
się idę rozprawić tymi idiotami.
Świniami.
O, ale mi nagle...
Z Ej, z tymi wieprzami.
No, z wieprzami. Nie będziecie mnie już chyba bić, koledzy, no nie?
Oj, będą, będą, uwierz, będą.
O, ha, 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 ha. Wow, było blisko. Jaki ciul!
No ale cię nie zabił.
Nie no, ale jak mnie pobił. A! Jaki zadziorny.
Jezu, ja ścinam teraz tego mutanta.
Ten pigmen zombie chce żyć.
Czemu?
Bo go bije i nic mu się nie dzieje. Ale za to jak on bije mnie, to coś mi się dzieje. A, teraz to boli, boli, no nie? O, mnie też boli.
Właśnie miałem mówić to samo.
Że ciebie zaraz też zaboli.
Próbuj tylko.
Co? Ale nie, że, że czy ty miałeś już mówić, że ciebie zaraz też zaboli?
Nie, że ciebie też teraz boli.
O, jedno jabłko wy-, wydropiło.
Ten pigment znowu chce żyć. No przykro mi, kolego. Jaki ciul! Jak mnie bije? A jak?
Tłuczę cię.
A ja go nie mogę. Zboże nam trochę wyrosło.
Mógłbyś mi tu wrzucić siekierkę?
Ale ja nie mam siekierki.
To zrób.
No weź, <laughs> ten głupi pigman nie chce się zabić.
Uuu, kawałek drzewa spadł do otchłani.
Ja wyjdę i wejdę.
Czemu?
Bo nie mogę bić pigmena.
O, jabłko.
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 O, o, to. A, teraz mogę cię bić, no. Nie ma tak łatwo już, nie ma, że cię nie mogę bić. O, ale ty nadal możesz mnie bić.
Już byś chciał, żeby cię nie mogły bić, nie?
Kurczę mój... A nie, miecz jest.
Pokonałem mutanta.
Jakbyś chciał lawę, to mamy tutaj.
Nie zebrałeś jednego zboża, które wyrosło.
Bo ja nie zbierałem zboża.
A ja myślałem, bo mówiłeś, że wyrosło zboże, to myślałem, że zebrałeś.
Jak mówiłem to, żebyś ty zebrał.
Nie.
Znaczy mówiłem to, ale ty nie chciałeś zebrać. Hejop, hejop. Ja pamiętam, że gdzieś tutaj był spawner.
Żombich.
Nie wiem, czy zombie, czy czego. Bo przecież, znaczy kręcił się zombie, ale wiesz, na każdym se... A nie. Teraz już poprawiono.
Teraz jest, tak, teraz jest naprawione to, że y, się kręci zamiast świni na multi, to się kręci ten potwór, który, którego jest ten spawner.
No to zombich. O, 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 o.
O, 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 mam melona.
Patrz, zrobili tutaj lawy i się dlatego w ogóle nie spawnują. Najpierw, <laughs> najpierw zniszczę dungeony. Przepraszam, spawnery, nie bijcie mnie.
Dungeon to jest cały spawner razem z...
Mamy
No szajs! A nie, myślałem, że to jest kolejny gigant.
pięć ziaren, pięć ziaren kakaowych, dwa obsydianu, dwa żwiru, jedno ciaśćko.
Kurde, a tu taki mini mutant wyrósł.
Mini?
No wiesz, że nie jest tak drzewo idealnie pokładane w rządku, tylko że jest tak porozrzucane trochę.
Chaotycznie. Chaotic. Chaotic.
No.
Ej, chaotic to gothic.
Ty mi tu nie mów o Gothicu.
Bo ty kochasz Gothica.
No i...
No i to.
Jezu, no po prostu fajna gra.
Kochanie, wyszedłem z próżni, e, z próżni, z e, dziury.
Co ty niekrytego krytyka cytujesz?
Kochanie, nie. Ej, skrzynka się skończyła. A to trudno, obsydian, ziarna kakaowe i żwir wezmę do siebie.
A ile obsydianu?
Dwa.
Myślałem, że dziesięć to byśmy zrobili portal.
<laughs> I jeszcze czego?
Yy, ale musielibyśmy najpierw wykopać te diaksy, żeby diamentowy kilof zrobić na wszelki wypadek.
Szkurce, no.
Um,
Przydałoby się trochę uporządkować w tej naszej skrzyni. Strasznie ją Ej,
Nie. nie, nie mam inventory tweak.
Ej, strasznie ją zapuściłeś.
Mm, to mam pomysł. Na przykład y, ja biorę dolną część zbroi, ty górną i bierzemy do swoich skrzynek.
Cóż za oszczędność. To wezmę też mojego kilofa i miecza.
Ja wezmę te, te pistony, łuk i strzały.
Chodź no tu do mnie.
Czego?
O!
Dobra.
<laughs> On ugryzł moje ciasto! Żyjesz! Żyjesz!
<laughs>
Wbił w ciebie te paskudne żółte zęby.
Nie mam żółtych zębów.
Żadnych imprez, patrzę na ciebie, ciastko.
<laughs> Ja przez to, przez to, przez tego mojego teksturka, co sobie zrobiłem, przez to szkło mam takie fajne przejrzyste.
Wiesz co, ja to idę spać. Idziesz do mnie?
Do ciebie nie.
Do domu? Sorki, pomyłka.
Jabłko.
No, <laughs> ja tu chcę już iść spać, a ten mi o jabłkach mówi.
W skoku skoczy... FiluMaster was saved by Zombie Pigman. FiluMaster tried to swim in lava.
A, ja wysz... Ja wysz...
FiluMaster znowu Zombie Pigman i znowu Zombie Pigman.
Kochanie, uważajmy, żeby nie rozlać. Ojej, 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 ojej.
Hej, hej. Tu by się wyklem, tu by się wyklem. Sama jesteś klem. Krem się mówi. Co ty premierem jesteś?
O właśnie, to chyba tyle dungeonów będzie. Spawnerów.
No, tak mi się wydaje, no bo taka wyspa mała, no to raczej. No to już dwa zadania.
Papa, tabl... Pa, ej, papa tabliczko, zaraz będzie tabliczka fell out of the world.
Tak samo jak mówiłeś w pierwszym odcinku, że Creeper fell out of the world. Ale tu pusto bez tych drzew.
Spokojnie, ja już je sadzę.
Ale ja nie narzekam. Ja się cieszę.
Nie mam już gdzie sadzić drzew.
<laughs> Ja też właśnie.
Jabłko!
A chcę cię tak poinformować, że w naszej skrzynce jest dwadzieścia sześć sadzonek.
Drzewka?
No tak.
Dobra, ja robię platformę na drzewka.
Jakbyś zobaczył napis y, C Z zero cztery albo fell out of the world, albo blow up, nie przestrasz się.
Że... A czemu? A, bo i...
Idę robić most.
A.
Do lodowej.
A że A, a tam redstone'a, lapisu, węgla.
Gdzie?
Nigdzie.
Ale na tej lodowej jest diamentów.
No. To ty będziesz mieszkał na bagnistej?
Tak. Tam jest takie wielgachne jezioro, tam jest piękne.
Szkur... Ty to tylko te piękne.
Nie gustuję w brzydkich jak ty.
Co?
Jajco. Mówiłem, że nie gustuję w brzydkich jak ty.
A... A że a.
Uuu, cobblestone fell out of the world.
Mogę pójść cię chronić?
No, przydałaby mi się ochrona.
Okej, idę. Ciasto, żadnych imprez.
A tu przychodzisz, a tu małe ciasteczka.
Ale z kim?
I, i co się tu działo?
Ta, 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 ta. O, już cię widzę. On ma cheaty, on fruwa!
Nie wygrał ci się świat.
Wow, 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 zapomniałem, że to jest jeszcze po...
Ja ci kobla nie dam na to.
On ma cheaty! Bo ten cobblestone lata.
He?
Ale patrz, tutaj mi się nie brał taki wielki kawał ziemi.
Miałeś takie za mgłą?
Nie dam głową, tylko po prostu dziurę wielką.
Eee, dziura.
Hehehehe, z bok.
Tak samo jak i ty. Czyżbyś spadł?
Nie, a co?
Bo widziałem, jak coś tam w dół leciało.
To nie ja. Jestem zajęty.
Rozwalaniem lodu.
Tak, a nic mi to nie daje, bo już jedno zamarzło.
Ale to jest dziwne, że na pustyni jest śnieg.
Bo chcieli zrobić, żeby tam był ten, wiesz. Lodowy.
Ale trzeba się starać nad taką mapką, żeby zrobić.
No. Zrobiłbym lepszą. Dobra, nie chcę mi się tego lodu niszczyć.
Ludzie, mamy, mamy zadanie dla Filu. Niech zrobi piękną mapkę adventure, ale taką porządną.
Okej, może być fajnie.
Jezus, palec mnie boli od trzymania shift.
Cię chronię, pójdę po pochodnie może lepiej. I od razu to oświetlę, zanim będzie noc.
O.
Piesek!
What?
A tam jest sz- ten szkielet. Tam jest ten. Wilcek. A ja se nóżki połamałem.
<laughs>
A tutaj to to wybuchło wtedy. Co? Zaczę ja się biłem z dwiema baśkami na, na ręce. Ty biłeś się tą jedną baśkę, co była za mną, a ja krzyczę: Creeper za tobą! Creeper!
Co nas obu rozwaliło.
No. Kurczę, znowu mi się świat nie wgrał, czy jak? A nie. Po prostu byłem trochę za daleko. Ale piękny skok!
Mógłbyś też mi przynieść trochę kobla?
No, przyniosę też jedzenie.
Bardzo by mi się teraz przydało kobla.
Dwa staki ci niosę.
No w sumie trzy staki poszły na taką długość mostu.
Biorę też nasze dziesięć melonów.
Jak zginiesz, to ja cię zabiję.
O, idealnie porówno. Dla mnie trzeba było pięciu melonów. Ciekawe ile dla ciebie.
Ja tu mam tylko półtora, półtora głodu straciłem.
To jedno ci starczy i będziesz, będzie ci brakować pół.
No szybciej, hello. Ech, niedaleko zostało do tej wyspy to.
A właśnie, ja od razu będę oświetlał.
No, jadzie, jadziesz dziadzieś. Po co tak gęsto stawiasz te pochodnie? Co sześć wystarczy. Jezus! Kobla, kobla. Pro, procent pana kobla cen.
Ale cię łeb wygiął fajnie.
Ci dam łeb. Się tobie wygnie.
Podpalę ci tyłek tą pochodnią zaraz. Proszę podeścik pode mną robić. Bo mogę śpaść.
Spadaj.
Bo mogę śpaść.
O to mi chodzi. A chciałbym cię tak poinformować, że mam kilo, więc mogę pod tobą podkopać.
Ja też mam kilof.
Dobra, nie było tematu.
<laughs> No widzisz. Pójdziemy potem na wycieczkę po tym tutaj też?
O! Po co jeszcze na shifcie chodzę?
Dla bezpieczeństwa.
Jej! Po co mi dwa staki niosłeś, jak jeden starczył, jeszcze z tego jednego siedem zostało? Yy, nie radzę, nie radzę tam iść.
Czemu?
O, fuck, zombie mnie goni.
To nie ciebie, to mnie!
A, to ja się nie przejmuję.
Dałbyś mi stak kobla. Albo, tam, albo pół staka, bo ja chcę tam iść.
Po co? E, to chodź tutaj na ten mostek, bo ja się boję tam iść trochę.
Mm, ty do wszystkiego się boisz, ty do żadnej świątyni ze, mnie, ze mną nie pójdziesz. Byłem w...
Masz się... Uważaj! Spodnę! Spodnę! Aaaa!
Ja bijacz.
Ja stąd, ja to stąd spadam.
Ja bijacz.
Nie wiem, co teraz robić.
Wow! Wow! Jakie cheater, jaki, jacy cheaterzy.
No i zebrałem trzy kaktusy.
Aaaa!
Wy, wychodzisz z serwera?
A co?
To nie zrobiłeś yy, felt?
Nie, bo creeper był obok mnie.
I wybuch?
Nie. Kurczę.
Dobra, na moście już nie ma tego spadku.
Kurczę, teraz jestem tak uwięziony.
Trudno. Dobra, dwa mosty, znaczy dwie wyspy połączone ze sobą.
O, już.
Nie, trzy wyspy ze sobą połączone. To jak już...
Zaraz będzie filumaster was shot by skeleton.
What the fuck?
No właśnie, ja już się bałem, że serwer zaraz wyłączy.
Ale co net ci zerwała?
A to, to mi?
No przecież nie mi.
Myślałem, że tobie.
Nie. Ja miałem wszystko dobrze, bo mi się nie, nie zgasła ikonka.
No szajze, ja teraz muszę uciekać stąd.
A ty to nagrywasz teraz?
Jezus!
Gdzie? Nie widzę.
Zombie za mną. A nie, mam tutaj drewno, to sobie mogę zrobić craft boxa, mam cobblestone, to sobie zrobię mieczyk.
I koksisz bo, bocie. Ej, a ty to nagrywasz czy nie?
Nagrywam.
Aha.
Hello, mamy dwudziesty pierwszy wiek, tutaj każdy nagrywa. Kolejny zombiacek idzie do mnie?
Chcę ci chętnie powiedzieć, że dwie- dwadzieścia trzy minuty nagrywamy.
Tak?
Tak.
Fajnie.
Może się tutaj pożegnamy i zrobi... Ten, to już będzie koniec trzeciego odcinka i nagramy od razu czwarty.
A może tak z przerwą dziesięciominutową po tym odcinku?
Ale ja chciałem od razu potem iść do świątyni tutaj tej.
Ale ja chcę ochłonąć trochę.
To możesz po prostu ze mną rozmawiać.
Nie. Zrobimy sobie przerwę, to może coś jeszcze sobie popatrzymy na necie.
To ja chcę tylko dojść tutaj szybko do tego, tego tutaj, wiesz.
Do naszej wyspy?
Nie, jest noc. A wiesz, jak na tej wyspie straszy tej lodowej?
No wiem, tam jest taki gęsty las. Ty to będziesz miał, chłopie, przewalone na tej wyspie dżunglowej.
Creeper.
Ja siedzę w domku i czekam na ciebie.
Jak wierna żona. Tak, creeper wybuchł.
Ale ja nie słyszałem.
Ale jakby co to tak, creeper wybuchł.
Tak na wszelki wypadek to mówisz?
No.
Ej, to dochodzisz już do tej świątyni, czy...
No, <coughs> już mijałem diaksy. O, skrzynka. <laughs>
Co?
Eee, w skrzynce jest tak. dziesięć obsydianu,
Portal.
pięć slime balli, cztery bloki lodu, cztery kamienne cegły porośnięte mchem
No. E?
i cztery rudy diaksu.
To możemy przerobić portal do Netheru w tym, w przyszłym odcinku.
Ale na razie wszystko wrzucam do skrzynki, żeby było bezpieczne. I bo ja znam jeszcze jeden pokój tutaj. O, widzę go nawet, jest tam. O, obok mnie są diaksy.
No, no, ale mam głupią klawiaturę.
Jaka klawiatura, taki właściciel.
Tu mam super klawiaturę. Ha!
Fajne by było takie coś, że możesz stawiać gunpowdera na ziemi jak redstone'a. I to jest takie podpalenie jakby prochem, wiesz, na odległość.
Wiem, tak jak z petard to zawsze robisz taki ląd z prochu.
No.
No, to kończymy?
Człowieku, ja już tutaj jestem przy tym.
To kończymy?
Nie! Bo ja już wchodzę tutaj. Tylko chwilę muszę poczekać.
No to mówię, że, mówię, że dojdziesz do świątyni, to kończymy.
Ale ja nie doszłem. Znaczy, ja chcę wejść do niej. Wystarczy...
dwadzieścia siedem minut.
Jaki cheater, mam pół ser... Mam jedno serduszko.
Szko. To może skończymy?
Dobra, to skończę i poza nagraniem po to pójdę.
No.
No to ja jestem FiluMaster, to jest shizer zero cztery, to był y, trzeci odcinek naszego stratosphere Survival, papa.